W zeszłym roku pokazałem Wam pierwszą figurkę z serii Beast Wars wydaną w ramach linii Transformers Masterpiece Optimusa Primala. Okazuje się, że naczelny musiał być bardzo dobrze sprzedającym się modelem, bo już kilka miesięcy później na rynku pojawił się kolejny Maximal, Masterpiece Cheetor. Zapraszam na jego recenzję. Zawsze lubiłem Cheetora. Wersja Transmetal była moją pierwszą oryginalną figurką Transformers i to właśnie jej poświęciłem moją pierwszą wideorecenzję. Tam też powiedziałem więcej na temat samej postaci, więc nie będę się powtarzał, a wspomnę tylko, że Cheetor to jeden z tych młodszych, narwanych Transformerów, które próbują znaleźć swoje miejsce w hierarchii. Zważywszy na mój sentyment do serii i samej postaci, nie powinno nikogo dziwić, że Takara przykuła moją uwagę, kiedy powiedziała, że w ramach nowo powstałej linii Beast Wars Masterpiece zostanie wydany także Gepardon. Mając w pamięci, że do tej pory dostaliśmy dosłownie jedną dobrą figurkę tej postaci i do tego w jej transmetalowym wcieleniu, z dużym zainteresowaniem oczekiwałem, jak tym razem poradzą sobie inżynierowie Takary. Primal był dla mnie strzałem w dziesiątkę i pewnym hitem sprzedaży. Od wyników Cheetora zapewne zależeć będzie przyszłość tej gałęzi Masterpiece, więc zobaczmy, ile jest wart nasz ulubiony Gepard. Po otwarciu pudełka otrzymujemy Cheetora w trybie bestii. Nie mam wątpliwości, że to bardzo dobrze zrealizowany tryb. Cheetor ewidentnie jest gepardem, którego znamy z animacji i jest to pierwsza figurka tej postaci, która może się poszczycić takim osiągnięciem. Oczywiście podobnie jak w przypadku Optimusa, tu również odnajdziemy kilka widocznych elementów trybu robota. Najbardziej zauważone są te umiejscowione na nogach, chociaż przynajmniej zaprojektowano je tak, żeby jak najmniej biły po oczach, gdy patrzymy na model od przodu. Kilka nieco mniej oczywistych kawałków robota odnajdziemy w połowie długości torsu, a pod modelem mamy jeszcze wielką dziurę, która wykorzystywana jest podczas transformacji. Podobnie jak w przypadku Primala, tutaj także jestem skłonny wybaczyć te wystające kawałki robota, ponieważ projektowanie Transformera zmieniającego się w smukłego, pozowalnego geparda już samo z siebie jest sporym problemem, zwłaszcza że w odróżnieniu od modeli z G1 tutaj nie można oszukać i schować wielu części robota w podwoziu, gdzie będą niewidoczne. W Beast Wars cały model jest jak na dłoni, albo wręcz dosłownie na dłoni. Wybaczę też zdecydowanie za długi pek, który posłuży do połączenia nóg w trybie robota, chociaż z jakiegoś niewyjaśnionego powodu ten element strasznie szpeci mi model. Niestety Cheetor ma jedną bardzo poważną wadę w formie bestii i nie mogę na nią przymknąć oka. W połowie długości torsu umieszczono zawias, z którego korzystamy podczas transformacji. Niestety jest on bardzo luźny, a do tego po przeciwnej stronie nie ma żadnego zaczepu, który blokowałby elementy. Z tego powodu, kiedy tylko podniesiemy figurkę, dosłownie rozkłada się ona w rękach. Niby mamy dwa niewielkie wybrzuszenia, które powinny zablokować elementy, ale są one źle zaprojektowane i w praktyce mają tyle sensu co piaskownice na pustyni. Można było zrobić nieco ciaśniejszy zawias i dołożyć trochę więcej plastiku, który blokowałby całość, albo umieścić zaczepy na wierzchu najbardziej wystającego elementu i korespondujący z nimi drugi zestaw wewnątrz grzbietu.
To już nie jest kwestia skomplikowanego trybu alternatywnego, ale lenistwa twórców. Założę się o karton bananów, że jeśli wyjdzie modyfikowany knock-off Cheetora, to bez problemu znajdą sposób, żeby to naprawić. No dobrze, przestańmy się już pastwić nad twórcami, bo mimo oczywistej wtopy, za którą powinni ich zesłać na galerę, wciąż zrobili w tym trybie wiele rzeczy bardzo dobrze. Proporcje są mocno gepardzie, a inżynierowie starali się jak mogli, żeby ten tryb był jak najbardziej spójny. Cały model pokryty jest fakturą podobną do tej, którą znamy z Masterpiece Primala. Tym razem zrobiono jednak bardzo ciekawy zabieg z centkami. Ponieważ w czasach oryginalnej kreskówki animacja komputerowa dopiero raczkowała, a rozdzielczość i jakość tekstur pozostawiała nieco do życzenia, projektanci figurki zrobili ukłon w stronę animacji, umieszczając na Cheetorze centki z efektem delikatnego rozpikselowania na krawędziach. Rozwiązanie to będzie miało zapewne tyle samo fanów co przeciwników, ale ja uważam je za bardzo fajny easter egg. No chyba że technologia druku na częściach jest na poziomie rowu mariańskiego i po prostu nie potrafili zrobić tego lepiej. Niezależnie od tego, którą wersję wolisz, piksele widać tylko z bardzo bliska, więc na co dzień nie będą rzucały się w oczy. Przejdźmy do głowy. Ten element wykonano z bardzo dużą starannością i Takara ma się tu czym pochwalić. Oczywiście za chwilę pojawi się komentarz z głosem krytyki, że pysk bestii nijak ma się do prawdziwych gepardów, choćby przez to, że linii czoła i oczu pod względem kształtu bliżej do atutów modelki kostiumów kąpielowych niż szybkich kotów. Z kolei ja odpowiem: bardzo słuszna uwaga, dziękuję za twoje poświęcenie czasu dla porównania anatomii geparda z kawałkiem plastiku i imponującą znajomość katalogów kostiumów kąpielowych bliżej nieokreślony widzu. Chwilę później będę musiał jednak zwrócić uwagę, że twórcom zależało przede wszystkim na wierności serialowi, a nie prawdziwym zwierzętom i właśnie stąd wynikają różnice. No dobrze, to czemu głowa Cheetora jest lepsza od większości innych, jakimi do tej pory uraczyła nas Takara? Dlatego, że ma kocie wąsy. I jest to pierwsza figurka w historii Transformerów, która ma prawdziwe kocie wąsy. Wydawało ci się, że loty w kosmos czy komputery są największym osiągnięciem ludzkości? No właśnie, wydawało ci się. Kocie wąsy na figurkach to jedyny prawdziwy dowód na to, jak daleko zaszliśmy jako dominujący gatunek na Ziemi. W dotyku wąsy przypominają sztywną żyłkę, więc całkiem nieźle reagują na szturchanie. To jednak nie wszystko. Pysk Cheetora otwiera się, ujawniając bardzo ładnie pomalowane wnętrze z całą masą zębów i wyrzeźbionym językiem. Jeżeli natomiast przyjrzycie się oczom, zobaczycie, że zielony kolor to dobrze położony metalik, który przyciąga uwagę. Wciąż mało? W zestawie z modelem otrzymujemy dwie dodatkowe głowy geparda. Różnią się one powiekami, położeniem oczu, przodem pyska i szczęką. Najciekawsze jest jednak to, że wszystkie głowy można rozłożyć na czynniki pierwsze i przekładać poszczególne elementy według naszego uznania. Żuchwa jest wsunięta na lekko wystające pegi, a przód pyska można odczepić, odkręcając jedną śrubę. Natomiast żeby wymienić oczy, wystarczy pociągnąć plastik w miejscu z wydrążeniem na paznokieć i wtedy wow!
Jak patrzę w te oczy, to mam wrażenie, że chcą ukraść mi duszę. Wyglądają jak coś, co mógłbym znaleźć w domu Hannibala Lectera, a nie w magazynach Takary. Swoją drogą zastanawiam się, co jest bardziej przerażające. Same oczy czy czaszka geparda z wydłubanymi oczami. Jeśli ten obraz skrzywił twoją psychikę i potrzebujesz wydać równowartość PKB kraju na leczenie, to możesz śmiało obciążyć kosztami Japończyków. Mimo że przypłaciłem ciekawość psychicznymi bliznami na resztę życia, muszę skierować ukłon w stronę Takary. Możliwość mieszania i przekładania elementów odseparowuje wszystkie wcześniejsze głowy od tej i sprawia, że Cheetor wyróżnia się na tle innych modeli. Z drugiej strony trochę szkoda, że skoro i tak dostaliśmy aż trzy głowy, to nie zdecydowano się zastąpić jednej z nich bardziej naturalną, przypominającą prawdziwego geparda. W ten sposób zadowoliłoby się zarówno fanów kreskówki, jak i realistycznie wyglądających bestii. Wymiana głowy jest bardzo łatwa. Po prostu wysuwamy jedną i wsuwamy drugą. Przy okazji rzućmy okiem na pozowalność czerepu Cheetora. Sytuacja ma się tu podobnie do tej z Masterpiece Primala. Cały zakres ruchu, czyli oś góra-dół, lewo-prawo i obrót, uzyskujemy po wysunięciu pyska. Mamy jednak także możliwość wsunięcia szyi do środka, co ogranicza pozowalność i daje bardziej zwartą, żółwiową bryłę karku. Niestety w moim egzemplarzu wysunięcie stawów wymaga mniej więcej tyle samo siły, co odciągnięcie swojej lepszej połowy od sklepów, gdy zaczyna się sezon promocji. Dlatego w obu przypadkach nie obejdzie się bez pomocy narzędzi. Skoro ruchomość głowy mamy za sobą, zobaczmy, co jeszcze potrafi Cheetor. Przednie łapy mają u podstawy zawias, ale funkcjonuje on bardziej jako maskowanie niż kolejny punkt ruchu. Poniżej umieszczono kolejne dwie osie. Kawałek dalej odnajdziemy obrót nad kolanem? Łokciem? Co mają gepardy? Powiedzmy, że nad przegubem. W samym przegubie natomiast zamontowano jeszcze jedno solidne zgięcie. W każdej stopie odnajdziemy kolejne dwie osie. Tylnym nogom także nie poskąpiono pozowalności. Mają po dwie osie w biodrze, więc bez problemu odtworzymy żenujący dowcip z obsikiwaniem Megatrona. Dalej obrót pod kolanem i ogromny zawias w samym kolanie. Poniżej umiejscowiono kolejne kolano, tym razem zginające się do wewnątrz i zawias w stopie. Ogon posiada natomiast dwa zawiasy, które pozwalają na dość dużo ekspresji. Niestety wystająca z zadu bestii lufa tylko dodaje 3 grosze do wspomnianego wcześniej dowcipu o sikaniu. Taki zestaw stawów wraz z wymiennymi głowami pozwala na bardzo duży zakres ruchu. Na tym polu Cheetor zdecydowanie może prześcignąć Masterpiece Optimusa Primala. Niestety w modelu nie możemy liczyć na równie dużą sztywność, przez co elementy mają tendencję do odczepiania się przy pozowaniu, a denerwujący zawias w połowie tułowia także nie budzi mojego zachwytu. Jeżeli jednak spróbujesz swoich sił w dynamicznych pozach, na pewno docenisz możliwość zamontowania figurki na podstawce. Cheetor bardzo ładnie prezentuje się obok swojego poprzednika w linii Masterpiece, Optimusa Primala.
Również przy Generations Rattrapie wypada bardzo przyzwoicie. Zobaczmy jeszcze, jak nowa wersja Gepardona sprawdza się na tle swoich poprzedników. W tym przypadku nie ma żadnych wątpliwości, że Masterpiece w trybie bestii mimo swoich wad wciąż sprawia wrażenie zdecydowanie najbliższego temu, co znamy z serialu. Cheetor w formie Geparda to model pełen sprzeczności. Z jednej strony to najwierniejsza interpretacja postaci, ale z drugiej część fanów mogą denerwować odstępstwa od prawdziwych Gepardów. Ma bardzo ładne proporcje i malowanie, ale wystaje mu kilka kawałków robota. Wyposażono go w rewelacyjną artykulację i trzy świetne głowy, ale zaczep w połowie torsu potrafi denerwować i psuć frajdę z pozowania. Nie zrozumcie mnie źle, to wciąż zdecydowanie najlepszy tryb bestii w historii Cheetora, ale nie oczekujcie od niego takiej solidności jak od Primala. Jest po prostu znacznie delikatniejszy. Transformacja wymaga nieco wysiłku, ale posiada kilka naprawdę imponujących momentów. Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak rozwiązano konwersję nóg. Cała osłona kolana wysuwa się z wnętrza piszczeli. Mały panel zasłania niewielki otwór nad stopą, a nogi bestii pięknie chowają się w łydce. Część osób będzie narzekała na odczepiane podczas transformacji elementy, które w trybie robota zmieniają się w broń. Z jednej strony rozumiem te zarzuty, ale z drugiej takie uzbrojenie faktycznie było wykorzystywane przez Cheetora, więc karcenie wydaje się jakby nie do końca uczciwe. Kiedy jednak przejdziemy przez transformację, mamy przed sobą model robota tak dobry, że w ułamku sekundy zapomniałem o wszystkich zarzutach, jakie miałem względem Geparda. Cheetor w tym trybie wygląda po prostu niesamowicie. Niemal wszystkie elementy pokryto fakturą futra albo metaliczną farbą w kolorach miedzi i głębokiego błękitu. Proporcje są idealne, a wygląd Maximala w 100% pokrywa się z moim wyobrażeniem postaci z serialu. Jeżeli problemy w trybie bestii były ceną za tak wyglądającego robota, to nie żałuję ani trochę podjętych przez inżynierów decyzji. Przejdźmy jednak do konkretów. Osoby mniej obeznane z Beast Wars mogą zarzucać figurce, że wystają z niej kawałki geparda na przedramionach i plecach. W mojej opinii jest to jednak totalnie chybiony zarzut, bo to trochę jak krytykować G1 Hafera, że ma całą szoferkę ciężarówki za głową. Tak Gepardon wyglądał w oryginalnej animacji, czy się to komuś podoba, czy nie, wygląd Cheetora jest zgodny z kanonem. Z drugiej strony podoba mi się, że twórcy robili co w ich mocy, żeby ten kibel uatrakcyjnić. Wewnętrzna strona paneli na przedramionach została pomalowana tą samą metaliczną farbą co inne elementy modelu, a wnętrze górnych partii nóg Geparda, które w trybie robota trafia za ramiona, wzbogacono o centki i złote detale. To się nazywa zwracanie uwagi na szczegóły. Kolejny zarzut, z jakim spotyka się ta figurka, to klatka piersiowa, która nie jest prawdziwą głową z trybu bestii, a nowym panelem. Uważam, że ten zabieg w żadnym wypadku nie był podyktowany lenistwem Takary, a raczej wyborem estetycznym.
W przekonaniu utwierdza mnie chociażby fakt, że prawdziwa głowa jest ukryta dokładnie za tym panelem. Jeżeli uważnie się przyjrzycie, to zauważycie jej wystające uszy. Gdyby się uprzeć, dałoby się wyciąć większość klatki piersiowej i po kilku drobnych modyfikacjach mieć w 100% oryginalną głowę z trybu bestii w roli klaty. Szybko okazałoby się jednak, że głowa z trybu bestii jest odrobinę za mała i zostawiałaby brzydkie szczeliny. Poza tym w serialu również pysk Geparda wygląda zupełnie inaczej w obu trybach, więc w mojej opinii decyzja Takary to salomonowe rozwiązanie postawionego przed nimi problemu. Poza tym obecna transformacja daje nam możliwość wyjęcia głowy Geparda podczas prezentowania trybu robota, dzięki czemu nie ryzykujemy otarć na figurce i uszkodzonych kocich wąsów. Pora powiedzieć kilka słów o głowie robota. Niestety w tym przypadku nie znajdziemy podświetlenia jak w Primalu, ale z drugiej strony chyba po raz pierwszy w historii serii Masterpiece dostaliśmy light piping. Wystarczy ustawić model przed źródłem światła, a przezroczysty plastik z tyłu głowy pomoże rozświetlić oczy. Co ciekawe, tył głowy przypomina nieco pionowo ustawioną maskę z oryginalnej figurki. Muszę pochwalić projektantów za bardzo wierne oddanie twarzy Cheetora. Już na pierwszy rzut oka widać, co to za postać, a precyzyjne malowanie dodaje jeszcze więcej uroku. Spodobały mi się detale takie jak malutki znak frakcyjny Maximali i piegi. Do tego w zestawie otrzymaliśmy jeszcze dwa inne warianty twarzy. Jeden z lekko otwartymi ustami i jeden delikatnie uśmiechnięty. Każdy z tych wariantów posiada także nieco inaczej wyrzeźbione oczy. Niestety przy rozmiarze twarzy różnice są tak subtelne, że ciężko je w ogóle dostrzec. Szkoda, że Takara nie pokusiła się o bardziej ekstremalne miny. Pozostaje jeszcze jedna kwestia. Light piping wygląda świetnie, kiedy mamy oświetloną z tyłu figurkę, ale jeśli nie mamy tego oświetlenia, to oczy czasami potrafią wyglądać odrobinę za bardzo, jakby nikogo nie było w domu. Szkoda, że nie dostaliśmy chociaż jednej twarzy z pomalowanymi oczami albo wymiennych paneli, które zastąpiłyby light piping lakierowanymi patrzałkami. Jak wspomniałem wcześniej, Cheetor w trakcie transformacji zrzuca z siebie nieco uzbrojenia. Pierwszą pukawką jest zadomiotacz, który stanowi uzbrojenie oryginalnej zabawki, a w serialu był użyty może raz. Mimo że jest to część kanonu, to jakoś nie jestem do końca zachwycony. Do tego jeśli broń powstaje z zadu bestii, to czym będzie strzelać? Może jednak nie będę tego roztrząsał. <coughs> Obornik. <coughs> Żeby uzbroić Cheetora, musimy odsunąć panel pod przedramieniem, rozłożyć broń, lekko rozchylić dłoń, wsunąć rękojeść i z powrotem złożyć broń, a na koniec zacisnąć palce i dosunąć panel przedramienia. Sporo zachodu jak na to, że figurka trzyma ten kawałek plastiku względnie pewnie i nie wygląda przy tym zbyt przekonująco. Dużo bardziej podoba mi się druga, częściej używana przez Cheetora broń – jelitomiot. Tym niebezpieczniejsza, im bliżej meksykańskiego jedzenia się znajdujesz. Muszę przyznać, że już w kreskówce obłożenie działa jelitami wydawało mi się bardzo dziwne. Zwłaszcza że w ten sposób z lufy mogłaby wydostawać się tylko jedna rzecz i nie jest to wiązka blastera. Niemniej samo działo jest bardzo ładnie wyrzeźbione i pomalowane, a w trybie bestii składa się w niewielką kapsułę.
W tym przypadku umiejscowienie broni jest dużo łatwiejsze, ponieważ zastosowano ten sam mechanizm co w innych figurkach z serii Masterpiece. Podobnie jak w przypadku Primala, tu również mamy możliwość składowania uzbrojenia na plecach robota. Jedna giwera ląduje w slocie pomiędzy nogami Geparda, a druga na zadzie. W rezultacie mamy ogromny plecak albo nieco mniejszy plecak i ogon. Sam wolę tę drugą opcję, ale i tak nie będę zachwycał się tego typu obwieszeniem figurki. Mimo wszystko miło, że jest możliwość przyczepienia gdzieś pozostałości trybu bestii. Jeżeli chcesz, żeby działo na górze pleców zajmowało nieco mniej miejsca, zawsze możesz je złożyć tak, jak to miało miejsce przed transformacją. Jeżeli chodzi o pozowalność, Cheetor naprawdę błyszczy. Każda stopa ma ruchome palce i łamiący stopę wychył. Dalej mamy bardzo głębokie zgięcie w stopie i ruchomy obcas. W kolanie odnajdziemy podwójne zgięcie, a tuż nad nim sztywny obrót. W biodrach ukryto dwie osie i ruchomą kieckę. Pas posiada obrót, ale trzeba przy jego użyciu wziąć pod uwagę nogi geparda na plecach figurki. Stawy barkowe budzą nieco obaw z mojej strony. U podstawy odnajdziemy obrót i zgięcie. Z jakiegoś powodu w moim egzemplarzu zgięcie w lewej ręce jest znacznie luźniejsze niż w prawej. Powyżej umieszczono bardzo sztywny obrót w ramieniu i kolejną oś do wychylenia na boki. Poniżej znajduje się obrót w bicepsie i podwójne zgięcie w łokciu. Każdy nadgarstek posiada po dwie osie, a palce poruszają się razem na jednym zawiasie. Głowa także posiada dwie osie i może patrzeć w górę tak wysoko, że przekracza to granicę komfortu i zahacza bardziej o obrazy z egzorcysty. Taki zestaw stawów daje nam właściwie nieograniczoną pozowalność. Cheetor wykona bez mrugnięcia okiem nawet najbardziej karkołomne pozy, a do tego posiada otwór na podstawkę taką jak ta od Traxa. Gepardon ma w sobie to coś, że sam wpada w ręce i cały czas chce się go ustawiać, przestawiać, zmieniać. Spędziłem nad tą częścią recenzji dużo więcej czasu niż było trzeba, bo Cheetor daje tak wiele frajdy. Czas na kolejne porównania. Na początek zobaczmy, jak Masterpiece radzi sobie przy pierwszej generacji Beast Wars Cheetora. Aż trudno uwierzyć, że to ta sama postać. Przy Generations Rattrapie Gepardon prezentuje się bardzo okazale, ale jednocześnie zaskakująco spójnie. Miło ze strony Takary, że starała się, żeby nowe modele były dość bliskie skalą temu, co znamy z wcześniejszych wydań. Większość z Was pewnie będzie się zastanawiać, jak Cheetor wygląda przy wydanym jakiś czas temu Beast Wars Masterpiece Primalu. W mojej opinii ta dwójka robi razem ogromne wrażenie i chcę dla nich więcej masterpiece'owego towarzystwa na półce. Dla tych, którzy nie zbierają figurek z serii Beast Wars, mam jeszcze porównanie z Masterpiece Smokescreenem. Jak widać, modele są zbliżonego wzrostu, ale Cheetor jest zdecydowanie smuklejszy. Jeszcze szybki rzut oka na wszystkie wcześniejsze generacje Beast Wars Cheetora. Sami przyznacie, że Masterpiece mocno wyróżnia się na korzyść na ich tle.
Żeby dobrze zamknąć porównania, na koniec dodam szybkie ujęcie na grupkę uwspółcześnionych figurek z serii Beast Wars. Czas podsumować moją dzisiejszą recenzję. Masterpiece Cheetor to bardzo trudna w ocenie figurka. W trybie bestii przypomina to, co znamy z serialu i w mojej opinii wygląda dobrze, zwłaszcza gdy weźmie się pod uwagę, jak trudnym trybem alternatywnym jest Gepard. Nie da się natomiast nie zauważyć wystających kawałków robota, a rozczepiający się tors bardzo studzi zapał i zniechęca od zabawy w pozowanie Geparda, nawet pomimo bardzo dużej ilości punktów ruchu. Kiedy jednak przetransformujemy Cheetora w robota, nagle znikają wszystkie wady modelu. Farba i centki wyglądają niesamowicie, proporcje są doskonałe, rzeźba perfekcyjna, a pozowalność jest jedną z najlepszych, jakie zaserwowały nam do tej pory MPki. O ile tryb bestii nieco zawodzi, o tyle robot zrywa skarpety samą swoją prezencją. A nie mówiłem? Jestem zadowolony z Cheetora, chociaż mam świadomość jego wad i wiem, że nie wszyscy będą gotowi mu je wybaczyć. Primal był modelem, którego mogłem polecić w ciemno każdemu. Tutaj nie da się powtórzyć mojej oceny. Gepardon jest wyraźnie delikatniejszy i bardziej podatny na uszkodzenia, a tryb alternatywny ma swoje problemy. Z drugiej strony model jest znacznie tańszy od naczelnego i jak na razie to najlepsza interpretacja postaci, a nie zapowiada się, żeby w najbliższych latach ktoś mógł zagrozić jego pozycji. To już wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę i zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam także do odwiedzenia strony maniacyfigurek.pl, gdzie znajdziecie recenzje, customy, poradniki i wiele innych materiałów w sam raz dla kolekcjonerów figurek. Do zobaczenia!